Jeżeli szukacie dla siebie składanego smartfonu typu Flip, to istnieje duża szansa na to, że rozważacie wybór między Samsungiem Galaxy Z Flip siedem a Motorola Razr sześćdziesiąt Ultra. No ale właśnie, który z tych smartfonów wybrać? Który jest lepszy? W tym wideo postaram się na te pytania odpowiedzieć. Do dzieła. Gabarytowo te dwa smartfony są do siebie zbliżone. Motorola waży delikatnie więcej i jest trochę większa i grubsza, ale za to ma zaokrąglone plecki w przeciwieństwie do Samsunga, który jest kompletnie płaski. Dlatego moim zdaniem to właśnie Motorola leży w rękach wygodniej. Ale czy wygodniej się z niej korzysta? To już chyba kwestia preferencji. Mamy tutaj różne proporcje ekranu wewnętrznego, ale według mnie to ma małe znaczenie w odniesieniu do kwestii obsługi rękami. Dla mnie żaden z tych smartfonów nie jest zbyt szeroki, a do obsługi górnej części ekranu i tak trzeba sięgać drugą ręką. Zawias w obydwu tych smartfonach wygląda na solidnie wykonany, natomiast w Motorola zdaje się on działać nieco lepiej, bo tutaj w inicjację ruchu, otwarcie smartfonu trzeba włożyć troszeczkę mniej wysiłku niż w Samsungu. Oczywiście obydwa telefony rozkładają się na kompletnie płasko, ale w Samsungu po złożeniu już sam prześwit zdaje się być trochę ciaśniejszy. To powiedziawszy, korzystam z Motorola już od dłuższego czasu i nie zauważyłam, by gdziekolwiek do jej wnętrza dostał się pył. No właśnie, jeżeli chodzi o odporność na działanie pyłu i wody, to obydwa telefony spełniają normę I P czterdzieści osiem, a to znaczy, że powinny przetrwać zanurzenie w wodzie. To nie oznacza jednak, że powinniście zabierać je ze sobą na basen, bo taka ochrona z czasem może ulec degradacji. Porównajmy teraz ekrany. Każde z tych urządzeń ma po dwa wyświetlacze i wszystkie są wyświetlaczami AMOLED, ale w przypadku Motorola obydwa są wyświetlaczami L T P O, podczas gdy w Samsungu panelem L T P O jest tylko ten wewnętrzny. Pozostałym parametrom możecie przyjrzeć się na ekranie, a ja opowiem po prostu, jak wszystkie te wyświetlacze wypadają w praktyce. Przede wszystkim, chociaż ekrany Motorola osiągają wyższą jasność podczas wyświetlania treści H D R, to trzeba pamiętać, że parametr jasności szczytowej dotyczy tylko niewielkich fragmentów ekranu. Całościowo to panele Samsunga rozjaśniają się zdecydowanie mocniej, co widać zwłaszcza w słońcu. Z drugiej strony kolory, kąty widzenia i reakcja na dotyk są tutaj porównywalne. Nawet różnicy w zagęszczeniu pikseli w praktyce nie da się dostrzec, chociaż ta jest. A który z ekranów wewnętrznych ma głębsze i bardziej wyczuwalne zagłębienie na środku? No tutaj ta różnica musi być naprawdę niewielka, bo ja osobiście nie jestem w stanie w tej kategorii wyłonić zwycięzcy. Musicie mi jednak uwierzyć, że na co dzień na to zagłębienie w ogóle nie będziecie zwracać uwagi i to na żadnym z tych smartfonów, bo aby je w ogóle zauważyć, trzeba spojrzeć na nie pod naprawdę specyficznym kątem. Proporcje wewnętrznego ekranu Samsunga lepiej nadają się do oglądania filmów, natomiast Motorola może pochwalić się zdecydowanie bardziej funkcjonalnym ekranem zewnętrznym. To dlatego, że Motorola natywnie obsługuje na tym ekranie zewnętrznym bardzo bogaty wachlarz aplikacji, a na Samsungu, mimo że mamy już dwa tysiące dwudziesty piąty rok i siódmą generację składaków, Możemy o tym pomarzyć. Tutaj mamy do dyspozycji tylko kilka widgetów, no i aplikację aparatu. Jasne, w jego ustawieniach można włączyć eksperymentalną obsługę kilku aplikacji. Można też skorzystać z rozwiązań takich jak Good Lock i Multistar, żeby odblokować na nim obsługę jeszcze większej liczby aplikacji. No ale po pierwsze trzeba o tym wszystkim wiedzieć, a po drugie, nawet jeżeli z nich skorzystamy, to działanie tych aplikacji nie jest idealne. Na zewnętrznym ekranie Motorola aplikacje odpowiednio skalują się do rozmiarów tego wyświetlacza, a na Samsungu nie zawsze tak jest. Za przykład podam mapy Google. Przy pierwszym uruchomieniu tej aplikacji musicie ręcznie zmienić jej skalowanie, tak żeby klikalne elementy interfejsu nie znajdowały się dokładnie tam, gdzie obiektywy aparatów. No i to samo trzeba powtarzać przy każdej nowej aplikacji. I tu, i tu zastosowano hybrydowe głośniki, czyli takie, w którym górny głośnik pełni też rolę słuchawki do rozmów. Ale czy któreś z tych głośników są lepsze? Powiem tak, żadne z nich nie są wybitne, ale obydwa są lepsze niż w wielu innych smartfonach. Moim zdaniem Motorola gra głośniej, ale za to Samsung nieco czyściej. W obydwu przypadkach brakuje basu, ale chyba nikogo nie powinno to dziwić. Jeśli chodzi o oprogramowanie, to na Motorola dostaliśmy na start Androida piętnaście, oczywiście z pewnymi modyfikacjami producenta i póki co nie wiadomo, kiedy na tym urządzeniu pojawi się Android szesnaście. Na Samsungu Android szesnaście z One U I osiem jest wyjściowo, natomiast muszę podkreślić, że to różni się od One U I siedem naprawdę w bardzo niewielkim stopniu. Osobiście lubię system na każdym z tych telefonów, no bo w żadnym nie ma reklam, każdy z nich działa bezproblemowo, ma szybkie animacje, intuicyjny interfejs i sporo opcji personalizacji. Samsung ma trochę więcej preinstalowanych aplikacji, ale to głównie aplikacje samego Samsunga. W smartfonach Motorola bardzo lubię tak zwane gesty Moto. Możemy na przykład potrząsnąć telefonem, by włączyć latarkę. Samsung oferuje natomiast trochę więcej w zakresie funkcji, chociaż i tutaj, i tutaj jest ich sporo. Po stronie Samsunga zdecydowana przewaga jest tu natomiast w kwestii wsparcia. Flip siedem ma otrzymywać aktualizację oprogramowania i zabezpieczeń przez siedem lat. A Razr sześćdziesiąt Ultra? Aktualizację systemu przez trzy lata, a zabezpieczeń przez cztery. Na pokładzie Motorola Razr sześćdziesiąt Ultra mamy oczywiście Snapdragona osiem Elite, a Samsung wykorzystuje Exynosa dwa tysiące pięćset. Do tego na obydwu urządzeniach mamy tak samo szybkie pamięci, przy czym Motorola może mieć nawet szesnaście gigabajtów pamięci RAM i pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wewnętrznej. Na Samsungu RAMu mamy maksymalnie dwanaście gigabajtów. Oczywiście to Motorola jest trochę wydajniejsza, ale nie powinno mieć to dla Was większego znaczenia, zwłaszcza jeżeli nie gracie w mobilne gry. To dlatego, że każdy z tych smartfonów działa bardzo płynnie i podczas codziennego użytkowania się nie nagrzewa. Przy intensywniejszym użytkowaniu i tu, i tu pojawia się mocny throttling, ale i tak w tak wymagające gry jak Genshin Impact można spokojnie grać przy najwyższych ustawieniach graficznych.
Podejrzewam, że faktyczną przewagę Snapdragon osiem Elite zauważycie dopiero za kilka lat, gdy na telefonach pojawią się jeszcze bardziej wymagające gry. Choć Samsung w tym roku zwiększył pojemność baterii w swoim składaku do czterech tysięcy trzystu miliamperogodzin, to Motorola w tym temacie wygrywa dzięki baterii o pojemności cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, a przynajmniej na papierze. Na co dzień można zauważyć, że faktycznie to Motorola rozładowuje się wolniej, natomiast w moim teście wideo wygrał Samsung, który wytrzymał czternaście godzin i czternaście minut. Motorola wytrwała dla porównania trzynaście godzin i trzydzieści dziewięć minut. Motorola ma jednak jeszcze jedną przewagę, bo od zera do stu procent można ją naładować przewodowo w czterdzieści pięć minut, a nie w półtorej godziny jak Samsunga. Dodam, że obydwa telefony można ładować też bezprzewodowo, ale Samsunga z mocą piętnastu, a Motorolę z mocą trzydziestu watów. Zestawy aparatów są w Motorola Razr sześćdziesiąt Ultra i Samsungu Galaxy Z Flip siedem pod wieloma względami podobne. Moim faworytem jest Motorola, ale wasz werdykt może zależeć od tego, jakie kolory na zdjęciach lubicie. Takie bardziej naturalne, czy może trochę podbite. O dziwo to akurat Motorola ma na zdjęciach żywsze kolory, no i mam też wrażenie, że Motka lepiej radzi sobie z detalami, zwłaszcza po zmroku. Na pewno zaletą tych smartfonów jest to, że selfie można robić sobie ich głównym aparatem, a to dzięki podglądowi, który zapewnia wyświetlacz zewnętrzny. Obydwoma można też nagrywać w ten sam sposób selfie wideo, natomiast Samsung oferuje na zewnętrznym ekranie więcej opcji zoomu. Trochę szkoda, że Motorola zrezygnowała w tym roku z teleobiektywu i zastąpiła go obiektywem ultraszerokokątnym, bo moim zdaniem byłby on trochę bardziej praktyczny. Jeśli chodzi o wideo, to Motorolą można nagrywać maksymalnie w rozdzielczości osiem K przy trzydziestu klatkach, a Samsungiem w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach. Na potrzeby porównania każdym ze smartfonów nagrałam dla Was jednak film cztery K i właśnie przy sześćdziesięciu klatkach. No dobra, to który składany smartfon wybrać? Motorola Razr sześćdziesiąt Ultra czy Samsunga Galaxy Z Flip siedem? Odpowiedź na to pytanie może zależeć od Twoich potrzeb i od Twojego budżetu. Samsung może być dla Ciebie lepszym wyborem, jeżeli zależy Ci na dłuższym wsparciu i jaśniejszych wyświetlaczach. Motorola oferuje natomiast wyższą wydajność, dłuższy czas pracy na baterii, szybsze ładowanie, a funkcjonalność jej zewnętrznego wyświetlacza nie jest w żaden sposób okrojona i właśnie dlatego osobiście preferuję właśnie ją. Trzeba też zauważyć, że choć Motorola kosztowała wyjściowo pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to obecnie w polskiej dystrybucji można ją kupić nawet siedemset złotych taniej. Cena Samsunga startuje od czterech tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, ale w niższej wersji pamięciowej. Za wersję dwanaście pięćset dwanaście giga trzeba już zapłacić pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W przypadku Samsunga można oczywiście skorzystać z tak zwanego programu Odkup, ale trzeba pamiętać, że nie zawsze jest to opłacalne. Zresztą Motorola dorzuca do zestawu ze swoim smartfonem praktyczne etui, a Samsung nie. Dzięki za oglądanie, cześć!